Zapowiadając wzrost składki rentowej o 2% od pracodawców, pogarsza kondycję ekonomiczną i możliwości rozwojowe polskiego przemysłu. A już nie mówię o możliwości wzrostu wynagrodzeń. Bo 2% środków na wynagrodzenia więcej w kosztach danego przedsiębiorstwa w danym roku to są już kwoty liczone w dziesiątkach, a w niektórych przypadkach w setkach milionów złotych. W warunkach KGHM-u, bo o tym możemy tutaj dzisiaj mówić, bo wiedzę tutaj mam najlepszą, to jest dodatkowy haracz sięgający kwoty 40-50 milionów złotych. A więc to są już na starcie dodatkowe koszty funkcjonowania tejże firmy i możliwości oczywiście kreowania zysków czy możliwości uruchamiania strumieni pieniężnych na wzrost wynagrodzeń dla pracowników. I to może nie jest największy problem. Największym problemem, który wzbudził najwięcej kontrowersji, nie tylko w KGHM, żeby sprawa była jasna, ale także na giełdzie papierów wartościowych, to jest zapowiedź wprowadzenia, ja tutaj zacytuję pana premiera, bo nie za bardzo wiem, o co mu chodzi, a więc zapowiedź i cytuję: chcemy po pierwsze wyraźnie zwiększyć i unowocześnić daninę, podkreślam daninę, którą w tej chwili pobieramy w niewystarczającym stopniu od wydobywanych bogactw naturalnych, przede wszystkim miedź i srebro. To jest cytat z pana premiera. A więc pytanie zasadnicze. Ja przygotowałem zestawienie danin, jakie opłaca KGHM na rzecz, ogólnie pojmując, państwa polskiego. Poprzez państwo oczywiście rozumiem tu różne instytucje, ale także samorządy lokalne. I tak, w warunkach roku 2010 KGHM płacił podatek i zresztą nadal płaci od nieruchomości, jest to podatek do gmin. W kwocie w roku 2010 zapłacił 132 miliony złotych. Za opłata za wydobywanie kopalin, z tego 40% idzie do gmin. A więc gdyby ktoś chciał ruszyć ten podatek albo in minus, albo in plus, to musiałby ingerować w przychody samorządów lokalnych i to jest podatek około 70 milionów złotych. W warunkach roku 2010, przypominam. Opłata za składowanie odpadów. Opłaty idą do Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i wiemy, czym się zajmuje Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska, plus część do gmin. To jest kwota już zdecydowanie mniejsza, ale 3,5 miliona złotych. Opłata za ochronę środowiska. To samo. Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska plus gminy to już jest 23 miliony złotych. Opłata za wieczyste użytkowanie to idzie do gmin. To jest opłata około 10 milionów złotych. Akcyza. Akcyza tu akurat idzie w całości do budżetu państwa. Podatek akcyzowy to jest ponad 50 milionów złotych, 51,5 miliona złotych <coughs> za rok 2010.
Razem tych pozycji, które przed chwilą wymieniłem, to jest około 300 milionów złotych. Tej daniny na rzecz państwa z tego tytułu, że w ogóle ta firma tutaj funkcjonuje. Od podatek PIT, a PIT płacony, oczywiście podatek dochodowy od osób fizycznych, to jest około 210 milionów złotych. Odprowadzone odpowiednio w proporcjach do samorządów lokalnych i do budżetu centralnego. I podatek CIT też w dużej części odprowadzony do samorządu lokalnego, mam tu na myśli Sejmik Wojewódzki, ale w dużej części, pozostałej części dla budżetu państwa to jest 700 milionów złotych. A więc gdybyśmy te wszystkie pozycje i inne, których jeszcze tutaj nie wymieniłem, sumowali, to jest rząd wielkości około 1,5 do 2 miliardów złotych podatków czy różnych danin z tytułu funkcjonowania firmy tutaj w warunkach polskich. To o zdrowych umysłach jest w stanie zrozumieć politykę praktycznie polegającą na tym praktycznie, że podwyższamy z dnia na dzień koszty produkcji miedzi elektrolitycznej o 50%. Jaka firma w Polsce jest w stanie wytrzymać tego typu fiskalizm? A więc będziemy, jeżeli to dojdzie do skutku, będziemy najdroższym producentem miedzi na świecie. Nikt po takich kosztach nie produkuje miedzi na świecie. I pod znakiem zapytania, moim skromnym zdaniem, będzie celowość eksploatacji najuboższych partii złóż w zakładach górniczych Lubin i częściowo w Polkowicach, Sieroszowicach przy niskich pokładach. Bowiem na pewno koszty produkcji miedzi elektrolitycznej w tej części zagłębia miedziowego będą zdecydowanie przekraczać możliwe uzyskane przychody ze sprzedaży. A więc takie rozwiązanie grozi utrzymaniem miejsc pracy w Zagłębiu Miedziowym, utrzymaniem miejsc, około kilku tysięcy miejsc pracy w Zagłębiu Miedziowym, bowiem bezpośrednio z zakładami górniczymi Lubin powiązana jest Huta Miedzi Legnica, która przerabia ubogie koncentraty miedzi z zakładów górniczych Lubin. A więc na takie rozwiązania oczywiście zgody być nie może, bo to jest ręczne sterowanie gospodarką. Ja myślałem, że my dzisiaj, będąc w XXI wieku i po pewnych modelowych zmianach ustrojowych w Polsce, odstąpiliśmy od centralnego sterowania gospodarką. Okazuje się, że to były złudzenia. A więc mamy dzisiaj powrót do centralnego sterowania i w zależności od widzimisię i potrzeb politycznych, czy też może nawet i ekonomicznych państwa, pan premier rządu czy rząd będą mogli zadysponować nowe warunki funkcjonowania gospodarki. Ja nie wiem, czy odpowiedzialnym, a śmiem twierdzić, że nie jest odpowiedzialnym twierdzenie, Pana premiera, że nie może pobierać z KGHM-u nadwyżek poprzez dywidendę, bowiem nie będzie akceptował przepływu dużych kapitałów do spółek zagranicznych. Więc pytanie, po co prywatyzował Polską Miedź? Po co sprzedawał kolejny pakiet polskiej miedzi kolejnym inwestorom? Poprzez taką politykę maksymalizowania kosztów i minimalizowania zysków, oczywiście pod znakiem zapytania będzie posiadanie swoich udziałów w tejże firmie, bo każdy inwestor, wchodząc na rynek danej spółki, oczekuje zwrotu z zainwestowanych pieniędzy. Jeżeli te zwroty będą wątpliwe w wyniku maksymalizowania kosztów produkcji, no to będą się wycofywać z tego rynku. I nie dziwię się, że w dniu, kiedy te informacje przekazał pan premier Donald Tusk, spadły notowania polskiej miedzi na giełdzie papieru wartościowego prawie 14%. I w tym momencie należałoby się zastanowić, dlaczego. Pan prezes zarządu KGHM-u, Herbert Wirth, mówi, że to jest znakomity pomysł. Nie za bardzo rozumie, czy on jest premierem rządu, czy wicepremierem rządu do spraw gospodarczych, czy też prezesem spółki giełdowej, dla której walka z kosztami jest najważniejszą misją. Zresztą wielokrotnie to powtarzał na wielu spotkaniach. A w momencie, kiedy serwuje mu pan premier zapowiedź, że koszty produkcji miedzi elektrolitycznej dzięki tej daninie wzrosną o 50%, mówi, że to jest znakomity pomysł. A więc pan prezes, tak jak już to chyba w Gazecie Wyborczej wczoraj napisali, powinien pretendować do tytułu Lizusa roku. Bo tak jak pan prezes Herbert Wirth, nikt jeszcze nie próbował się przypodobywać urzędującej władzy. Ja myślę, że prezes Wirth jest przede wszystkim, może o tym nie wie, prezesem zarządu spółki giełdowej, w której Skarb Państwa ma tylko 1/3 kapitałów akcyjnych. A więc ta zapowiedź jest zapowiedzią grożącą i destabilizacji wewnątrz spółki Polskiej Miedzi, ograniczającą możliwość inwestowania w przyszłość. Ja nie mówię o inwestowaniu w Kanadzie czy w jakiejś tam Amerykach Południowych czy Łacińskich, ja mówię o inwestowaniu tutaj, w Zagłębiu Miedziowym, ale także ogranicza możliwość wzrostu wynagrodzeń. Gorzej, mając na uwadze fakt, że 1/4 wynagrodzeń pracowników Polskiej Miedzi jest uzależniona od zysku Można oczekiwać, że w wyniku tej decyzji, jeżeli ona będzie miała miejsce, spadną płace realne czy płace nominalne górników w granicach około 20-20 kilku procent. A więc pytanie, czy ta decyzja, będąca tak brzemienną w skutkach, jeśli chodzi o przychody pracowników Polskiej Miedzi, będzie przez tych pracowników akceptowana i czy obojętnie obok niej przejdą? Nie sądzę.